Grzechy przeciwko duchowi świętemu. Kto lekceważy te grzechy, nie może się nigdy dobrze spowiadać. Trzeba więc grzechy przeciwko duchowi świętemu starannie poznać, pamiętać o możliwości ich popełnienia i popełnione, i y, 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 popełnione, no, starać się ze swego życia wykluczyć, a na pewno wyznać w spowiedzi świętej. Grzechy przeciwko duchowi świętemu to, y, mieć zuchwałość wobec Bożego Miłosierdzia. To się dzieje wtedy, kiedy świadomie planujemy popełnić jakiś grzech ciężki, nawet w myślach, licząc na przebaczenie w sakramencie spowiedzi pokuty, lekceważymy w ogóle sprawę swojego nawrócenia. Czujemy potrzebę spowiedzi świętej i ją ciągle odkładamy już od wielu miesięcy i przez wiele lat. A więc żyjemy w grzechu ciężkim, narażając się na wieczne potępienie. Wątpimy o łasce Bożej, o Bożym przebaczeniu, gdy uważamy, że nie zasługujemy na przebaczenie Boże i rezygnujemy z tej łaski, kiedy dobrowolnie trwamy w złym, trwamy w grzechach ciężkich, mamy świadomość tego, że materia. Grzechu jest poważna, a jednak trwamy i y, lekceważymy sprawę swego nawrócenia. Y, gdy świadomie sprzeciwiamy się prawdzie chrześcijańskiej, gdy lekceważymy poznanie tej prawdy chrześcijańskiej, gdy nie chcemy zbadać y, jakiejś poważnej wątpliwości religijnej, uchylamy się, uważając, że mamy rację, że nie będziemy tego sprawdzać, że nie będziemy pytać kapłana, nie będziemy szukać wiedzy religijnej, ponieważ uważamy, że nie wiedząc stawiamy sobie mniejsze wymagania moralne, religijne, wtedy wydaje nam się, trwamy w takim złudzeniu, że, że mamy mniejszą odpowiedzialność przed Panem Bogiem. Takie założenie z góry jest grzechem przeciwko Duchowi Świętemu, bo widocznie Bóg podpowiada nam przez pewne wydarzenia, że powinniśmy sprawdzić. E, czy nasze życie w tej konkretnej dziedzinie religijnej, moralnej jest zgodne z Bożym oczekiwaniem, z Bożą wolą? Gdy zazdrościmy bliźniemu łaski Bożej, e, gdy drażni nas ludzka pobożność, gdy gardzimy czyjąś pobożnością, gdy zwalczamy wszelkie praktyki religijne, na przykład wyśmiewamy pobożność naszych dzieci albo pobożność naszej żony, męża. Gdy odnosimy się z niechęcią do ludzi, którzy modlą się więcej niż tylko w niedzielę, przez niedzielą przez świętą, i w codziennych praktykach religijnych modernej wieczornej, gdy ktoś dokładnie przygotuje spowiedź świętą na przykład. Gdy jesteśmy zatwardziani wobec nawzajem Ducha Świętego, gdy wiele osób mówi nam o tym, co powinniśmy zrobić, jak zmienić swoje życie, ale my to zawsze odrzucamy, nie pragniemy zmieniać swojego życia. Parametr y, trwania w grzechu, nie pragniemy pojednania, przebaczenia, gdy nie modlimy się o pojednanie, przebaczenie dla siebie, dla innych, gdy nie wynagradzamy także za grzechy popełnione, gdy systematycznie po spowiedziach świętych lekceważymy pokutę, gdy y, nie chcemy naprawienia krzywdy wrządzonej, gdy nieustannie y, powtarzamy lekceważenie. Gdy publicznie i notorycznie trwamy w grzechach ciężkich, uważając, że inni czynią gorsze grzechy, usprawiedliwiamy się e, złymi czynami innych ludzi. Odkładamy pokutę aż do śmierci, uważając, że zdążymy kiedyś przed śmiercią wyspowiadać się. E, grzechy jeszcze wywołujące pomstę, wołające pomstę do nieba. Umyślne zabójstwo mordowanie dzieci narodzonych jest takim grzechem grzechy wołające pomsta do nieba to oczywiście dokonują tych grzechów tego typu grzechów często lekarze położne, rodzice, pielęgniarki ci wszyscy, którzy do tej zbrodni zachęcają namawiają, tak radzili zmuszali lub nie przeszkodzili a mogli przeszkodzić w dokonywaniu aborcji, zabójstwa grzech sodomski, są to grzechy nieczyste, przeciwne naturze na przykład grzechy homoseksualizmu E, czy jakieś wypaczone życie seksualne w ogóle, e, jakieś orgie seksualne, e, zachęcanie innych do takich rzeczy. Wreszcie uciskanie ubogich wdów, sierot, e, wykorzystywanie czyjejś biedy, kalectwa, e, na przykład oszukiwanie, pobieranie za nich ich renty, emerytury e, i dla celów przyjemnych swojego własnego życia. Jest to grzech wielkiej niesprawiedliwości, którą trzeba koniecznie naprawiać przed spowiedzią świętą, lub jak najprędzej po niej. Yy, zatrzymywanie zapłaty pracownikom, tym bardziej jeśli mają rodziny, dzieci, na utrzymanie może osoby, które są chore, starsze, na przykład swoich rodziców, i muszą im pomagać. Yy, niesprawiedliwe wynagradzanie, oszukiwanie przy wypłacie. Yy, płacenie alkoholem, jakimś nierządem, jakimś niegodziwą inną zapłatą, yy, jakąś wynagradzają rodzajem kradzieży, ociąganie się z zapłatą za pracę.